Pierwszej wystawy, którą zrobiliśmy w Świętym Krzyżu. Krzyż stał się nam bramą. To jest ten cytat z Cypriana Kamila Norwida. I to zostało utrwalone, ponieważ jest w internecie Solidarni 2010 nagrany. Także tylko ta jedna wystawa została zarejestrowana. Natomiast kolejne wystawy, które zrobiliśmy, bo mówię nie tylko o sobie, tylko o artystach z duszpasterstwa, środowisk twórczych. Ksiądz Niewęgłowski, który jest autorem ponad 50 książek, patronował nam i dzięki jego pomocy mogłam tam właśnie w galerii jednego dzieła, która ma swoją historię, ponieważ od 5 lat ma swój program też. Od 5 lat najpierw z Hanią Haską robiłyśmy wystawy, później Hania się wycofała i ja zostałam sama. I robiłam przez 5 lat kolegom wystawy. Co 2 tygodnie była wystawa jednego dzieła i właśnie była to sztuka wartości, tak jak to, czego nam potrzeba, prawda? Sztuka wartości. W oparciu o chrześcijaństwo, o katolicyzm. I kolejny nasz, znaczy mój, to była wystawa następna, to był Masiak, bodaj, Masiak w Świętej Faustynie, na placu Narutowicza, znaczy w kaplicy Świętej Faustyny, a to był parafia Świętego Jakuba. I tam jest w tej parafii, na terenie tego kościoła są stacje, które właśnie zrobił Masiak w brązie. 13 stacji. I tam Masiak, mój kolega zresztą, prezentował pracę swojego ojca, który nie żyje już dawno, ale to wybitny artysta, rzeźbiarz, który w międzywojennym dwudziestoleciu odnosił ogromne sukcesy. Jest Polonia Restituta, rzeźba na Gubałówce, jego dłuta. Jest Madonna Prosząca, Będziesz ukrzyżowany. No, przepiękne prace, naprawdę. I cóż, dalsza nasza droga to była taka, że przeszliśmy do Żeby się nie pogubić. Później był Hoser, arcybiskup Hoser. Przeszliśmy do katedry świętego Floriana i tam było bardzo dużo osób, znaczy twórców, 40 paru, chyba 44 artystów wzięło udział. No i zrobiliśmy tam dużą i uważam piękną wystawę. A tytuł, ponieważ przyjechał Ravasi, kardynał, który ma tytuł, można powiedzieć, ministra kultury papieskiego i miał wykład w duszpasterstwie Sztuka i wiara, dwa okna na Boga. Sztuka i wiara, dwa okna na Boga. Czyli jest to dyptych i tak jakby nierozłączne są i wiara, i sztuka. I pod tym tytułem właśnie była tam wystawa u świętego Floriana. Wiara i sztuka, dwa okna na Boga. Będę to powtarzać w nieskończoność, dlatego że nie ma sztuki bez wiary i wiary bez sztuki, ponieważ to są, tak jak siostron powiedział, iż jaka jest rola sztuki? To jest katarsis, katarsis, czyli po prostu sztuka musi ranić. I to powiedział nawet, zacytował słowa papieża Benedykta, że sztuka nie może pozostawiać człowieka obojętnym. Ona musi ranić, ale nie dosłownie, w sensie, że <laughs> krew ma się polać, tylko po prostu musi poruszyć. Musi poruszyć i to jest właśnie rola sztuki. Poruszyć i wzbogacić też człowieka w jakiś sposób. No każdy to odbiera oczywiście indywidualnie. Następna wystawa, którą zrobiłam, to była u Wojtka Drozdowicza, księdza proboszcza na Bielanach. I to właśnie tutaj chciałabym prosić, żeby to jest ta Gloria Victis. Dobrowolni ofiarnicy wysokich ołtarzy. Ponieważ ksiądz Wojtek Drozdowicz, proboszcz, posiada relikwie Trauguta i towarzyszy. I tu właśnie wystawił, to zaprosił mnie nawet. Tu wystawił, to jest w tej szklaneczce takiej malutkiej jakby, w takim pojemniku. I to zostało wydobyte, jak była robiona trasa ta gdyńska, gdańska chyba, no nie wiem, w każdym razie tam znaleziono malutką trumienkę, gdzie były zebrane te szczątki. I to jest właśnie No to jest to. I kolejna rzecz, kolejny projekt to był Chwalcie Łąki Umajone. I to jest u Maja, księdza tu. I to było w maju właśnie. Ksiądz Maj nam użyczył tutaj, jak widzimy, galerii podziemia. To się nazywa Galeria Podziemia. I zrobiliśmy tutaj taką wystawę. W międzyczasie ksiądz wystarał się, bo mówił, że starał się 3 lata, żeby płaskorzeźby 4 ewangelistów, które wyszukał jakby w Orońsku, czy ten ktoś mu, w każdym razie on, to jest jego dzieło i one zostały tutaj zamontowane, jedni mówią w brązie, jedni mówią nie w brązie, no nieważne, w każdym razie zostały udostępnione i poświęcone, ponieważ było poświęcenie tych rzeźb. O tutaj 16.06 dłuta profesora Ksawerego Dunikowskiego, twórcy pomnika wdzięczności Ameryce, o który to pomnik również się bije od ponad chyba nie wiem ilu, 4 lat czy więcej. Jest taka grupa artystów w Związku Polskich Plastyków, grupa Hoovera, gdzie mieliśmy na początku kilka wystaw, bardzo takich ciekawych, począwszy od wystawy na skwerze Hoovera, gdzie ten pomnik stał przed wojną. I niestety te wszystkie projekty, które robimy, upadają. I tak samo się stało, to samo się stało z pomnikiem właśnie, z projektem pomnika. I powiem wprost, były przywiezione 200 tysięcy dolarów, zdeponowane zostały na fundacji, na Akademii Sztuk Pięknych i zniknęły. I nie wiadomo, jedni mówią pożyczyli sobie, drudzy mówią, że zniknęły i ich nie ma. Te wszystkie projekty, o których mówię, wszystkie wystawy były bez grosza ze strony ministra kultury czy jakichkolwiek czy fundacji, czy w ogóle nie dostaliśmy nic. Te wszystkie plakaty, to wszystko ja robię za własne pieniądze. Za przeproszeniem. Koledzy się tam rzucali na panią, która pilnowała, na panią Modestę. I to też nie do końca, bo ona w zasadzie to też robiła to wszystko To był wolontariat. I teraz niech się nie dziwią wszyscy możni tego świata, że sztuka wartości jest na marginesie, że w ogóle jej nie ma, dlatego że jest niewspierana w żaden sposób, ani medialnie, ani finansowo, ani nic. Nie ma, po prostu nie ma. Ci ludzie się zbierają, ci moi koledzy, nie wiem dlaczego, też mają jakieś, no crazy po prostu, jesteśmy crazy. I dlatego jest takie coś, co było wczoraj na przykład. Bo jeżeli tam się wsadza ponad milion, bo to ponad milion kosztowało, to gówno za przeproszenie, no ponieważ rzeczywiście ten typ wyjechał na gównie, które pokazywał w Orońsku, swoje własne, no to nie dziwmy się, że jest jak jest. Musi być zmiana całkowita polityki państwa, zmiana tych wszystkich dyrygentów, tych wszystkich ministrów chałtury, bo to nie jest minister kultury, tylko chałtury, chałtury i pieniędzy. No i zobaczymy, co będzie dalej. Albo to wszystko padnie i będzie gender, tak jak tutaj był. Tu była kupa śmieci, kupa śmieci po ten mur przez kilka miesięcy, zanim to sprzątnęli. Ja zrobiłam tutaj taki właśnie, zawiesiłam na takiej lince tekturę, że to jest gender. I tylko brakowało rzeczywiście tutaj tych dwóch z końcówki Becketa, co siedzą kobiety i mężczyzny w tych pojemnikach śmieciowych. To jest śmietnik. I nie wiem, boją się po prostu sztuki, boją się sztuki i wszyscy kapłani, którzy do tej pory nas wspierali, w sensie, że udzielali nam miejsca, żebyśmy zaprezentowali, zostali w jakiś sposób albo usunięci, bo czterech przynajmniej zostało usuniętych, bo na emeryturę. No przepraszam bardzo, ale w kościele to są inne prawa. To nie jest tak, że emeryt, to nie jest zwyczajny emeryt, to jest ksiądz charyzmatyk. Jeżeli ksiądz, tak jak tu ksiądz ma i ma takie projekty, jakie ma, pomnik, tutaj jest wokół przecież ten cały teren chcą przejąć masoni, masonerię, Potoccy. Tutaj leżą dwie takie kolumny, tutaj za tym płotem i oni po prostu czyhają na to. Później jest na Wałbrzyskiej Są doły śmierci. Tutaj też są doły śmierci z Rakowieckiej, co wozili tu, gdzie ta fosa jest tam za płotem. I to mi mówili ludzie, którzy to widzieli na własne oczy, jak robiono pomnik na przykład KL Warschau, znaczy przymierzano się, oczywiście to też wszystko upadło. To wozili i zrobili taką górę najpierw. To jeden z tych właśnie tutaj mieszkańców powiedział, że on dwa wory kości zebrał i stoją pod chórem tutaj. I się nikt tym nie zajął. I jeszcze jest ważna sprawa, że kościół w tej chwili jest zamknięty, a w kościele ksiądz Maj w takim ostatnim rzucie na taśmę, kiedy myślał, że może jeszcze się jakoś obroni, że zostanie tutaj jeszcze rok, bo w przyszłym roku ma 30 lat probostwa, zrobił przepiękny ołtarz Plersza, XVII-wieczny, ale nie ma dostępu, nie możemy w ogóle tego nawet obejrzeć, tego ołtarza. I tam w tym ołtarzu jest rzeźba, ostatnia wieczerza, to jest porcelanowa rzeźba. No i inne rzeczy, przecież ten kościół był w ruinie, bo to mi mówili parafianie. Ksiądz to odbudował, włożył w to całe swoje życie i został w ten sposób nagrodzony, że siedzi teraz zamknięty, pilnowany zresztą przez takiego, no już nie powiem co i kto, i nie ma nawet możliwości odprawienia mszy, bo kaplica jest nieerygowana tam na tego Madalińskiego 11. A tutaj nam zmieniono zamki, o, ten zamek został zmieniony przez kościelnego, który jest ślusarzem i nie mamy możliwości nawet, żeby tam wejść w niedzielę, czy żeby ludzie to obejrzeli, te nasze prace. To tyle. A jeszcze tu jest bardzo ważne, ponieważ to są relikwie pierwszych męczenników chrześcijańskich, które ksiądz Maj nam zaprezentował i to widzieliśmy, ja to widziałam na własne oczy, jak przenosił z tego ołtarza, jak przyniesiony został ołtarz z górnego kościoła do dolnego kościoła, to wyjęte zostały te właśnie relikwie. I to są relikwie pierwszych męczenników rzymskich, tych rozszarpywanych przez lwy w Koloseum i podarowanym przez Henryka Sienkiewicza, który dostał to od Piusa X w 1905 roku i ofiarował kościołowi służewieckiemu.